I'm waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my rust. I'm breathing in the chemicals.
Siemanko, z tej strony MastiPL, a to jest reklama z serwera W S G Craft. No tak widzicie, to jest. No to zaczynajmy. Y, Pokój V I P a, Super V I P a tam jest, y, drop ze stone tutaj, dobra, to zaczynajmy od tej strony. To jest takie ten, no, enchanty, informacje. Y, aby zobaczyć, trzeba na gildię napisz kośnik gildia. Strona serwera z V I P Super V I P jest w s g x kropka p l, mój Skype. Chcesz zarobić, idź na skup, sprzedawaj itemki. Inaczej, albo inaczej napisz sell diamond jeden, jeden to jest ilość. Item shop serwera, gdzie można zakupić kasę, itemki i tym podobne rzeczy. Yy, i s kropka w s g kropka p l. Aby dojść, aby jest, jest jeszcze mm, zabawa paintball, mm, kośnik P B join i oczywiście za, od tysiąca zabójstw jest ranga pro killer. Pokażę może tylko P B join. Tak się startuje. Włączę sobie game moda, pokażę. E, day. E, tak wygląda arena. Bardziej się opłaca, jak jest więcej graczy, nie tak żeby dwu, jeden na jeden, bo tu jest za dużo latania wtedy. Jak widzicie, dostaję od razu speeda i jump boosta. Sorki, to włączę sobie speeda. Mm, tu jest... Yy, kurwa, zapomniałem, jak to się nazywa. Chuj, dupa, jebać. Tu jest wieża. Tu jest wieża, dobra. Tak wygląda arena paintball. Aby wyjść, wpisujemy P B kośnik P B spacja leave leave. Tepamy się w to miejsce, gdzie byliśmy. Mm, tu jest S G. Jest oczywiście, już są mapy już wgrane. Ale był restart mapki, wszystko było trzeba od nowa wgrywać, więc wystarczy tylko parę komend i już jest poustawione. Mm. Tu jest arena P V P, zakaz sojuszy, bo jest arena mała. Wchodzić na własną odpowiedzialność, nie odpowiadam za itemy. Taka mała arenka. Miała być to arena jeden versus jeden, ale coś plugin nie działał i się spadało cały czas. Eee, co tu by jeszcze? Teraz dalej prowadzimy. Mm. Tu jest V I P. Aby zakupić V I P a, wyślij bla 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 bla. Czas V I P a to piętnaście dni, koszt to jedynie siedem złotych. I dostaję kit V I P. Kit V I P pokażę. Eee, takie itemki. Mm. Bez enchantu. Z drugiej strony nie, tutaj nie ma. Tutaj jest super V I P. Aby zakupić V I P a bla bla bla, czas to piętnaście, siedemnaście dni, koszt dwanaście złotych, kit super V I P, kit super V I P. Dostaję enchant table, takie tam.
Oj, co by tu jeszcze pokazać? A, jeszcze regulamin. Mm, nie używaj, nie używaj haków, nie, przy, yy, nie przezywaj, inaczej nie przeklinaj to powinno być. Nie spam, nie, nie widzisz Nodusa, napisz do adminów, nie reklamuj innych serwerów. Tu są dropy, dropród ze Stone'a. Y, gracz, są diaksy, no co przeczytajcie sami. Mm, to jest administracja. Czyli y, M W już tutaj nie gra, gra u kolegi na Skyblocku, a Gofr jest na tym, na kolonii. Ja, sponsor serwera, Maxiu dziewięć stracił rangę, więc nowym opiekunem jest y, Pychu jakiś. Pychu, tak. Slotów jest oczywiście trzydzieści... Łoj, slotów jest trzysta, maszyna to jest trzydzieści dwa gigabajty ramu, więc spokojnie możecie wchodzić. Slot, skąd on ma? Cox, oj Cox. Kurwa, jak on kurwa nic nie ma. Ja pierdolę. A tu jest sklep, sprzedaj sel. Miał być tylko na skup, ale gracze mi prosili, żebym dodał sklep, więc dodałem, jak widzicie. Dla graczy jest dostęp tylko do enchantu na poziom dwudziesty, ale trzeba przejść parkura. To może przejdę. Widzicie, już spadłem, pierdolę to. Kurwa, spadłem, ja pierdolę. Jebać, kurwa. Wlecę sobie. Nagrodę jest enchant dwudziesty level. Mm. Tutaj jest pokój V I P a. Można, za-, można kupić też chłop, ponieważ gracze mogli kupować sobie itemy. To można kupić. O, nice. czterdzieści trzy osoby, czterdzieści cztery, bo jestem na vanishu. To jest enchant na trzydziesty level. Będą zablokowane si-, potka siły dwa, ponieważ jest strasznie zbugowana. Bo zamiast zabrać jedno serduszko, bierze cztery serduszka. To jest, można kupić temy, tutaj koksy można kupić, czy kurwa macie lag. Dobra, to jest darmowy exp. To z siły, speeda, heal, trucia, regeneracja, obrażenia. Instant damage. Jeszcze skok wiary pokażę. Bara. Szukamy oczywiście youtuberów, od dwustu widzów jest ranga youtuber. <clears throat> Kto ma dziesięć lat Escape'a pisze inny. M S G, skok wiary. Może trochę brzydkie tak na szybko, no i pokażę wam. Pewnie nie trafię, jak trafię, jestem kurwa jestem ciotą i nie trafiłem, jebać. Dobra. Tutaj jest zejście na dół. Się podoba dół, jeba, ju.
T N T na serwerze jest włączone. Regulamin. Jak widać, kurwa, zrobiłem to. Hop. Skazany siedem pięć. Siema Patryk. Heszki. Zobaczymy, czy mają tego Rezi Łysoci teraz. Dobra, to będzie chyba już na tyle. Zapraszam do spróbowania, lajko, e, dawania łapek w górę i komentowania. A właśnie, jeżeli y, chciałbym zrobić konkurs, a nie, już nie ma, już był. Y, mm, kurwa mać, zapomniałem, dobra. Y, kur... O właśnie, dobra, jest konkurs, zapomniałem. Jeżeli do wygrania jest V I P albo Super V I P. E, reklama, e, łoj, e, intro do Minecrafta jest V I P, intro do Metina jest Super V I P. Let's play oczywiście. E, no to będzie chyba już na... Właśnie, jeszcze pokażę, co V I P-y mają. Cicho, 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 walniemy go. Ale dostał jebhead. O, tu suk. Lol. Dobra. E, coś miałem powiedzieć. Mm. Kurwa mać. A właśnie, co, co V I P ma? Mm, V I P posiada pięćdziesiąt tysięcy kasy, kit super V I P, może wejść na full server, command repair, heal, H U D, zakładanie klocków na głowę, ma jeden procent więcej, no tam jest wszystko napisane. Super V I P jest najfajniejszy, ponieważ ma tak. Dostaje sto tysięcy kasy, kit super V I P, może wejść na full server, dostaje itemki na gildię, to jest nieważne już. Super V I P ma command repair, heal, kill all, czyli zabijanie wszystkich potworów, time day, time night, weather sunny, weather storm chyba. Super V I P ma więcej procent na wydobycie, czyli tyle samo co V I P, sorry. O kurwa. Ja pierdolę. Trzeba będzie zmienić mapę. Będzie. W netherze. No to by było chyba już na tyle. Siemanko.